Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawię, jak prawidłowo wykonać kalibrację urządzenia INVENTO VBS 270. Niezbędnymi narzędziami do wykonania kalibracji będą szczypce oraz ciężarek 100-gramowy. W pierwszej kolejności zakładamy koło na wałek. Po założeniu koła na wałek wchodzimy w funkcję menu, przeklikujemy się guzikiem, kręcąc w lewą stronę w wagę i zatwierdzamy środkiem. W tym momencie musimy podać trzy wymiary koła. Pierwszy wymiar, odległość od maszyny, drugi wymiar, szerokość koła i w tym momencie puszczamy koło do wyważenia. Urządzenie nakazuje nam znaleźć punkt nabicia ciężarka 100-gramowego. Laser wskazuje na godzinę 12. Ponownie puszczamy koło do wyważenia. Ten sam ciężarek maszyna nakazuje nam nabić po zewnętrznej stronie koła. Również na godzinie 12. I ponownie puszczamy koło do wyważenia. Istotnym jest w tej maszynie, że maszyna po wykonaniu kalibracji nie wykonuje żadnego sygnału dźwiękowego. Prawidłowa kalibracja jest oznaczona haczykiem.